Na dziś Tusk jest w niezwykle trudnym położeniu i nie postawiłbym złamanego grosza, że za pół roku będziemy mieli tego samego premiera. Najgorsze w tym wszystkim jest to, że na tej wewnętrznej wojnie w P O cierpi całe państwo. Bo tworzenie tych absurdalnych, szurskich teorii o rzekomych fałszerstwach to już, jak mówił marszałek Hołownia, zabawa państwem.
My to mamy robić, czy kierować się taką logiką dlatego, że nasz kandydat przegrał, a ich wygrał? To jest zabawa państwem.
To tworzenie podziałów i kopanie rowów nie do zakopania. To skrajna polaryzacja, która może prowadzić do tragedii. To w końcu niszczenie resztek zaufania do państwa i procesu wyborczego. A skoro ten brak zaufania pojawi się w tak podstawowej sprawie jak wybory, to będzie się rozlewał na wszystkie inne obszary. Na tym rozedrganiu i braku zaufania zależy w sposób oczywisty tylko wrogom naszego kraju. Dziś bardzo wyraźnie widzimy i wiemy, kto tę polską łódką buja i ten brak zaufania powoduje. Nie wiemy, czy to przypadek, ale ja, jak państwo nomen omen wiecie, w przypadki nie wierzę.